A co dziś robisz? Jakaś wisełka, domówka?
Dziś wtorek. Pracuję.
<laughs> No tak, bo ty masz tam wtorek, to <laughs> sorry, tutaj się zapomina o takich rzeczach. <laughs> Totalnie się nie mogę przestawić, wiesz, mam, mam jetlaga, nie?
Robert, masz tylko godzinę do przodu, to nie jest...
Ale jestem śpiący. Ty, Czarek, za dużo w domu siedzisz, wiesz? Życie jest piękne, dolce vita, no. A ty tam siedzisz i no. Co? Po co? Co? <laughs> Ty kurwa, żałosny śmieciu.
Mam home office.
Totalnie ci zazdroszczę, tutaj jest tak gorąco, no.
Straszne.
Morze ma tylko dwadzieścia dwa stopnie.
Fatalnie.
Ty wiesz, że tutaj jest euro? To jest w ogóle zupełnie inna waluta niż złotówki, no ale co ty możesz wiedzieć, jak ty siedzisz ciągle na dupie? Ciągle na dupie siedzisz. A jedzenie jakie dobre, wiesz, jem ile chcę. To się nazywa all inclusive, no. Zapisz sobie, kurwa. Żebyś wiedział, czego nigdy nie posmakujesz, kurwa, luksusów. Nie przejmuj się, no wieczory na Gocławiu są pewnie tak samo fajne jak tutaj, no to na pewno no jest porównanie. Ty dawaj piwko na FaceTime walniemy sobie, co?
Jest dwunasta w środę. Mam spotkanie zaraz, zadzwonię później.
No, ja też mam spotkanie <laughs> z delfinami w akwarium. Bo trochę myślałem, wiesz, o pracy zdalnej, nie? No, będziemy zdalnie nag-, znaczy ty będziesz robił wszystko, ja będę pracował zdalnie. Dobra, muszę kończyć, bo mam wycieczkę na jachcie.
Dobra, pa.
Na takim dużym jachcie, no. Na takim dużym jachcie, no.
Kumam, dobrej zabawy.
Ma jacuzzi, można z niego skakać do oceanu, pływać z rekinami, siłować się z orkami. No. Także widzisz, no. Eee, chłopie, nie jesteś na urlopie, a jak wrócę, to się z tobą pokłócę, no. <laughs> No. To na razie, cześć, przepraszam.
Kumam, dobrej zabawy.
Pewnie, Czaruś, fiutek wolałbym, żebym harował, a nie odpoczywał.
Co za leniwy kutas, przydałoby mu się popracować trochę.